Dobry wieczór. Obiecałam Wam dzisiaj, e, oj, słuchaj. Obiecałam Wam dzisiaj, że e, podam Wam kolejny pomysł na łatwy, tani prezent olejkowy. I zdecydowanie jest on bardzo łatwy i szybko go można przygotować. Mianowicie dzisiaj będzie herbatka aromatyczna. I to, co jest nam potrzebne do przygotowania herbatki, to jest jakiś słoiczek, może być jakiś ozdobny. Najlepiej, żeby był szklany, bo jak wlejemy tu olejki, to lepiej, żeby one były w szklanym pojemniku, więc ja akurat to nie, nie będę z tego przygotowywała prezentu, ale też można, to chyba z Ikei był kupiony, ale takie słoiczki można kupić w różnych miejscach, takie, które wyglądają wyjątkowo, może mają jakąś ładną zakrętkę. Można gdzieś kupić też jakieś ładne naklejki w Empiku, w Tigerze, czy w jakichś innych takich miejscach, kokardkę i ładnie przyzdobić. I co robimy? Możemy wziąć herbatkę, ja mam jakąkolwiek herbatę liściastą, czarną i zwykłą herbatę i do niej wlewamy kilka kropelek olejku. Jeśli dodamy olejek z bergamotki, będzie to herbatka Earl Grey. Możemy dodać też inne olejki, na przykład z limonki, z pomarańczy, możemy dodać On Guard, można dodać cynamon czy imbir, można zrobić mieszankę kilku cytrusów. Jeżeli mamy jakieś nazbierane swoje własne zioła z lata, możemy też dodać. Można dodać um, owoce jakieś. I ja, moi drodzy, ostatnio robiłam zakupy w sklepie Czas na herbatę. Jest on też, to jest sklep i online'owy, i stacjonarny. I znalazłam u nich taką nowość, która się nazywa owe, owocowe lowe. <laughs> I są tutaj po prostu owoce. Przeleję Wam, prze, przeleję, przesypię. Jest trochę owoców. Już ładnie pachną. Można o, z płatkami róży, różne fajne takie kawałeczki. Można to zmieszać właśnie z herbatą. E, można czarną, białą, zieloną, jakąkolwiek. Po prostu tutaj to jest, e, używacie swojej własnej kreatywności, swojej pomysłowości i można dodać kilka olejków. E, oczywiście ten aromat się zupełnie tutaj wymierza, więc to będzie bardzo aromatyczna herbatka. Można dać na przykład też e, zrobić herbatkę bez olejków i dać w próbeczkach e, małe, w tych małych próbeczkach naszych dwóch czy jednomililitrowych po kilka kropelek różnych olejków, żeby osoba obdarowana mogła sobie sama skomponować swoją herbatę.
Taki mam pomysł dla Was na dzisiaj, na, na prezent Zrób Sam. Jeszcze w tym tygodniu spotkamy się kilka razy i przedstawię Wam inne fajne prezenty, do których możecie wykorzystać olejki i będą to wyjątkowe prezenty dla osób, które kochacie i które lubicie. Do zobaczenia.